Hej, dzisiaj zapraszam Was na makijaż ślubny. Znowu dosyć nietypowy jak na makijaż ślubny, bo nie będą to znowu delikatne pastele beże i brązy. Chociaż nie, beże i brązy będą, ale będą w takim bardziej wydaniu z pazurem. Czyli mamy, macie przed sobą właśnie to, co ja mam na twarzy, czyli takie smoky, ale nie jest to takie mocno przytłaczające smoky, tylko smoky, które jest rozświetlone od wewnętrznego kącika. Dlaczego taki rozświetlony w wewnętrznym kąciku? Otóż dlatego, że musimy pamiętać o tym, że nawet jeżeli chcemy mieć makijaż taki e, mocniejszy i bardziej właśnie wyraźny na ślub, to nie możemy zapominać o tym, że jeżeli, że w momencie, kiedy kończy się ślub, a zaczyna się wesele, zmienia się oświetlenie, no bo przeważnie robi się ciemniej. I w sztucznym świetle smoky eye, które nie jest fajnie rozświetlone i dobrze roztarte, może po prostu nas przytłoczyć i będziemy wyglądały na zmęczone, a tego nie, kompletnie tego nie chcemy w trakcie naszego wesela. Dlatego jeżeli chcecie wiedzieć, jak wykonać takie właśnie um, smoky eye, które będzie wyglądać dobrze w każdym oświetleniu i na większości typów urody i większości też kolorów oczu, bo to są takie dosyć uniwersalne barwy, to zapraszam Was do oglądania dalej. Także myślę, ucieszy Was fakt, że to jest makijaż, który nada się również dla blondynek. Także zapraszam. Pierwszą rzeczą, jaką zrobiłam, to było nałożenie bazy pod cienie na całą powiekę ruchomą. Bazy, której używałam dzisiaj, to była baza Art Deco. No i zaczynamy pracę z cieniami. Pierwszym cieniem, którego użyję, to będzie mm, taki matowy, brązowy cień, który jest tutaj. Nazywa się Sultry. Jest to dosyć ciepły, średni brąz. Ten, który jest zresztą tutaj w zewnętrznym kąciku i na całej powiece. Nałożę go tak właśnie koncentrując się w zewnętrznym kąciku. Troszeczkę też, tak może do dwóch trzecich długości powieki ruchomej oraz powyżej załamania w zewnętrznym kąciku, żeby troszeczkę to oko podnieść do góry i wyciągnąć. Następnie dosyć porządnie rozświetlimy ten wewnętrzny kącik, używając cienia Standoffish, czyli takiego szampańskiego, bardzo połyskującego cienia. Możemy też odrobinę wyjechać powyżej załamania. Dalej na pędzel do blendowania biorę trochę pudru. Wy możecie użyć matowego beżowego cienia, jeżeli macie. Ja nie mam pod ręką, także użyję pudru. I oczywiście nałożę go na łuk brwiowy. Przy okazji troszeczkę też blendując brąz powyżej załamania. Znowu chcemy, żeby pomimo tego, że używamy rozświetlających cieni, żeby cały makijaż nie był jakoś strasznie świecący niesamowicie.
W miejscu, gdzie spotkał się matowy brąz z rozświetlającym cieniem zewnętrznego kącika, nałożę kolor Seductive, czyli odrobinę ciemniejszy brąz, który jest już perłowy, ale nie jest tak mocno perłowy jak ten, którego używaliśmy w wewnętrznym kąciku. Dzięki temu po prostu przejście koloru będzie subtelniejsze i będzie to ładniej wyglądać. Teraz sięgam po cień, który nazywa się Sleek. Jest to matowy, głęboki, ciemny brąz i tym brązem będziemy zaznaczać samo, samo załamanie powieki, żeby po prostu zrobić taką głębię. Biorę mniejszy pędzelek i patrząc na dół, bo jak patrzymy na dół, to najłatwiej jest nam zauważyć, gdzie znajduje się załamanie powieki. Przy okazji rozcierając też ten cień, żeby to nie była taka zwykła krecha na powiece, tylko niech to wygląda jak cień. I odrobinę od razu schodzę niżej, nachodząc już na ruchomą powiekę. I przyciemniam również delikatnie zewnętrzny kącik. A już taki najbardziej zewnętrzny kącik, tak? Coś mi tu przyszło i chłepcę wodę. Nie wiem, czy to słyszycie. I wracam z pędzlem, którym nakładałam puder. I jeszcze bardziej rozcieramy tutaj wszystko powyżej załamania. Jeśli chcecie, żeby makijaż wyglądał ładnie przez cały wieczór, a wieczorem nie zmienił się w podbite oko, to właśnie w blendowaniu tkwi cały sekret. Najlepiej jest nawet, jeżeli nałożycie cień, później go ym, rozetrzecie jaśniejszym i on troszeczkę zniknie i dołożycie jeszcze raz cienia i znowu go rozetrzecie i tak powtórzycie na przykład kilka razy, to zapewniam wam, że, Was, że nawet ym, na opadającej powiece takie właśnie stopniowe dokładanie koloru sprawi, że cienie nie będą się zbierały w załamaniach, ogólnie będą trwały w nienaruszonym stanie przez cały wieczór.
Wracając do cienia Sleek, czyli tego najciemniejszego brązu, oraz mieszając go z cieniem Selfish, czyli takim brązem, który wpada już troszeczkę też w szarość. Będę zaznaczać też dolną powiekę, ale tak jak widzicie tutaj tej dolnej powieki nie zaznaczamy w całości, tylko tak mniej więcej do połowy. Dlaczego zostawiamy za każdym razem ten wewnętrzny kącik rozświetlony? No właśnie dlatego, żeby makijaż, mimo tego, iż jest ciemny i jest dosyć ciężki, właściwie może nie dosyć, troszkę ciężki, to chcemy, żeby na zdjęciach, tak samo jak właśnie jak zmieni się pora na wieczorową, żeby ten makijaż nadal wyglądał fajnie, świeżo, bo w ciągu dnia on ładnie będzie odbijał światło i to samo będzie się działo, kiedy właśnie wieczorem włączą się sztuczne światła, ponieważ będą tym bardziej jeszcze mm, zwracały uwagę na te rozświetlone kąciki wewnętrzne i nie będziemy wyglądać jak borsuk, tylko jak świeża panna młoda, która po prostu jest na weselu dalej. I od dołu rozcieram go również albo matowym beżem, albo pudrem. No i wracamy z naszym planem wielkiego rozświetlenia oka i tym razem używając cienia Stubborn, czyli odrobinę mniej połyskującego niż tego, którego używaliśmy wcześniej, czyli Standoffish. I właśnie ten cień będziemy nakładać na dolną powiekę, tutaj w wewnętrznym kąciku. I mieszamy granice. Ok, w tym momencie mamy już, w tym momencie mamy już taki wstępny zarys makijażu zrobiony. I teraz tak, jeżeli chcecie, żeby makijaż był bardziej taki, dalej był miękki, żeby był taki bardziej uwodzicielski, to możecie zrobić to, co ja zrobiłam na tym drugim oku, czyli po prostu używając czarnego cienia matowego, mm, delikatnie zaznaczymy linię wodną, właściwie nie linię wodną, tylko linię rzęs, nie wyciągając ani w zewnętrznym kąciku, ani nigdzie, od razu troszeczkę też ją rozcierając, żeby ona była taka właśnie miękka. A jeżeli chcecie, żeby makijaż był bardziej z pazurem, to użyjcie eyelinera w żelu i rysując taką po prostu zwykłą, prostą, mocno zarysowaną, ostrą kreskę. Wtedy właśnie on już nie będzie taki miękki, tylko będzie troszeczkę bardziej wyraźny i właśnie taki bardziej koci. Także to, jaki chcecie osiągnąć efekt końcowy, już zależy od Was. Ja chcę, żeby on był taki właśnie dalej miękki, dlatego użyję czarnego cienia, który nazywa się Serious i jest również w paletce i po prostu zaznaczymy nim linię rzęs. I ja wykończę moją kreskę w taki sposób, że ona po prostu um, rozpływa się w nicość, czyli po prostu nie ma żadnej wyraźnej krawędzi, gdzie ta kreska się kończy. Ale tak jak mówiłam, jeżeli chcecie, możecie zrobić taki też dzióbek, chociażby też z tym czarnym cieniem. Wszystko zależy od tego, jaki chcecie efekt uzyskać końcowy.
W tym momencie zostało mi już tylko wytuszowanie rzęs i ja przykleję jeszcze sztuczne rzęsy. Właściwie będą to połówki sztucznych rzęs. Oczywiście możecie pominąć ten krok, możecie przykleić kępki albo pas, ym, rzęsy na całym pasku. To zależy od Was. Ja po prostu chcę, żeby moje rzęsy były pełniejsze i żeby to spojrzenie było takie bardziej wyraźne. Zaraz do Was wrócę. Wracamy do makijażu twarzy. Jednak zanim wykonturuję twarz, nałożę róż i rozświetlacz, utrwalę jeszcze to, co mamy już do tej pory na twarzy nałożone. W tym celu użyję pudru Art Deco. Jest to puder transparentny, czyli taki bez koloru. Ten puder ma w sobie takie fajne właściwości, które sprawiają, że nasz makijaż sprawia się, staje się wodoodporny i odporny na ścieranie. Także warto sobie nim tak właśnie jakby zagruntować um, podkład, żeby trzymał się bardzo, bardzo długo, właściwie do momentu, kiedy będziemy chciały go zmyć. Zwłaszcza jeżeli widzicie, że ciężko u Was z utrzymywaniem się podkładu na twarzy. Użyję go właśnie głównie na policzkach, brodzie. On sprawia, że też skóra staje się taka bardzo gładziutka. No to teraz czas na konturowanie twarzy. Dzisiaj będę używać bronzera Bahama Mama TheBalm, czyli takiego satynowego bronzera, który nie ma w sobie drobinek. I wykonturuję go w taką tradycyjną trójkę na twarzy, czyli pod kością policzkową, przy skroni oraz linię czoła. No i jak zawsze troszeczkę też przejadę wzdłuż linii żuchwy. Czas na róż. Ja użyję różu Africa firmy W siedem. To jest taki um, delikatny, ale rozświetlający, jednak zauważalny, ale nie nachalny róż, który pięknie będzie nam się komponował z pomadką, którą nałożę za chwileczkę. No i czas na usta. Najpierw jako konturówki użyję taką kredkę Elfa. Jest to Matte Lip Color w kolorze Tea Rose, czyli taki właśnie tradycyjny brudny róż, taki często też używany na usta w czasie ślubów. Ponieważ chcemy w tym momencie taką zachować klasykę makijażu, czyli jeżeli robimy mocne oczy, to usta zachowujemy bardzo delikatne, stonowane i naturalne. Także właśnie to zrobimy.
A na to nałożę pomadkę Sleeka, która nazywa się Barely There, czyli taki już um, nadal naturalny i beżowy, ale troszeczkę bardziej w stronę rudości, może coś takiego, żeby ten makijaż ust nie był taki trupio jasny. I powstaje taka piękna mieszanka na ustach. Prawie zapomniałam o rozświetlaczu, czyli o dodaniu sobie znowu tego blasku na twarzy i użyję oczywiście mojego ulubionego rozświetlacza Mary-Lou Manizer z firmy TheBalm, czyli naprawdę uwielbianego ogólnie na YouTubie, nie tylko polskim, ale ogólnie zagranicznym rozświetlacza, który jest w pięknym szampańskim kolorze i tworzy cudowną taflę na policzkach, ale ja już o nim mówiłam tyle razy, że już na pewno macie go dość. Tak prezentuje się skończony makijaż, mam nadzieję, że się Wam podoba. Nie jest taki może do końca tradycyjnym makijażem ślubnym, ale kto powiedział, że w dniu ślubu wszystkie z nas muszą wyglądać delikatnie i niewinnie. Jeżeli nie taka jest Wasza natura, to nie ma sensu robić coś przeciwko sobie. Dlatego mam nadzieję, że te z Was, które lubią taki mocniejszy pazur w makijażu i w dzień ślubu chciały mieć jakiś taki mocniejszy akcent na oczy, może akurat Wam się przyda ten makijaż. Jeżeli chciałybyście zobaczyć jeszcze jeden makijaż ślubny, to kliknijcie kciuk w górę. Ogólnie te Wasze kciuki to jest takie, wiecie, motywujące do kręcenia dalszych filmów, bo wiem, że to, co robię, się Wam podoba. Zapraszam Was jeszcze oczywiście na mojego Facebooka. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Pa!